Wypłata to moment, gdy większość ludzi czuje się bogata i właśnie wtedy zaczyna bankrutować. Fakt pierwszy. Świętujesz wypłatę, jakby to była nagroda, a nie narzędzie. W dniu wypłaty dzieje się coś ciekawego. Pieniądze jeszcze nawet nie zdążyły popracować, a ty już traktujesz je jak trofeum. Kolacja na mieście, spontaniczny zakup, drobiazgi bez myślenia. To nie radość, to błąd systemowy. Wypłata nie jest nagrodą za przetrwanie miesiąca, to paliwo, a ty je spalasz, zanim silnik w ogóle ruszy. Ludzie, którzy dochodzą daleko, myślą odwrotnie. Najpierw alokacja, potem decyzje. Emocje są na końcu, jeśli w ogóle. Jeśli po wypłacie pierwszą reakcją jest należy mi się, to właśnie oddajesz kontrolę. Portfel nie działa na motywację, tylko na strukturę. Najbogatsze decyzje są nudne. Przelew na oszczędności, inwestycja w umiejętności, spokój, brak fajerwerków. Jeśli chcesz myśleć jak ktoś, kto buduje przyszłość, zapytaj siebie nie, co mogę kupić, tylko co mogę dziś uruchomić. Bo pieniądz, który świętujesz, nigdy nie stanie się pieniądzem, który pracuje. Fakt drugi. Najpierw wydajesz, a dopiero potem sprawdzasz, ile naprawdę masz. Po wypłacie robisz klasyczny ruch. Działasz, zanim spojrzysz. Płacisz rachunki, kupujesz rzeczy, klikasz zatwierdź, a dopiero potem zadajesz pytanie, które powinno paść jako pierwsze. Jaki jest stan systemu? To jak prowadzenie firmy bez bilansu. Chaos tylko w wersji domowej. Ludzie myślą, że kontrola finansowa to ograniczenie. W rzeczywistości to wolność. Jeśli nie wiesz dokładnie, ile masz i gdzie to idzie, to nie podejmujesz decyzji. Reagujesz. A reakcja zawsze jest droższa niż plan. Najlepsi gracze zaczynają miesiąc od jednego ruchu. Pełnej przejrzystości, nie zgadywania, nie mniej więcej. Konkret. Co przychodzi, co wychodzi, co zostaje. Dopiero potem działanie. Jeśli po wypłacie boisz się zajrzeć na konto, to znak, że system już wymknął się spod kontroli. A prawda jest prosta. Pieniądze nie znikają. One tylko idą tam, gdzie nie patrzysz. Kontrola nie czyni cię biednym. Brak kontroli robi to perfekcyjnie. Fakt trzeci. Traktujesz oszczędzanie jak opcję, a nie jak stały element systemu. Większość ludzi oszczędza tylko wtedy, gdy coś zostanie. To nie strategia, to nadzieja. A nadzieja nie buduje przyszłości. Ona tylko uspokaja sumienie. Jeśli oszczędności są na końcu łańcucha, nigdy tam nie dotrą. Zawsze znajdzie się coś pilniejszego, coś głośniejszego, coś, co teraz jest ważne. I miesiąc po miesiącu przyszłość przegrywa z teraźniejszością. Ludzie, którzy dochodzą daleko, robią odwrotnie. Najpierw odcinają część wypłaty, bez dyskusji, bez negocjacji z samym sobą.
Dopiero potem żyją z reszty. To nie dyscyplina, to architektura. Oszczędzanie nie polega na sile woli, polega na automatyzacji. Gdy decyzja zapadnie raz, nie musi zapadać co miesiąc. A to właśnie wtedy zaczyna się prawdziwy spokój. Jeśli musisz się zastanawiać, czy w tym miesiącu dasz radę odłożyć, to znaczy, że system jest źle zaprojektowany. A źle zaprojektowany system zawsze wygra z twoimi dobrymi intencjami. Fakt czwarty. Kupujesz drogie rzeczy, żeby poczuć postęp, zamiast go zbudować. Po wypłacie pojawia się pokusa. Coś nowego, coś lepszego, coś, co sprawi, że poczujesz ruch do przodu. Problem w tym, że to tylko iluzja postępu. Drogi zakup daje chwilowe wrażenie rozwoju, ale nie zmienia trajektorii. Nowy telefon nie zwiększa twojej wartości. Lepszy zegarek nie przyspiesza czasu. Samochód nie jest krokiem naprzód, jeśli ciągnie cię finansowo wstecz. To tylko błyszczące obciążenie. Ludzie mylą wzrost z konsumpcją, a to dwa zupełnie różne kierunki. Konsumpcja mówi, patrzcie, jak żyję. Wzrost mówi, patrzcie za kilka lat. Ci, którzy myślą długoterminowo, inwestują w rzeczy niewidoczne. Umiejętności, zdrowie, spokój decyzyjny, wiedzę. To się nie klika, nie błyszczy i nie daje natychmiastowej dopaminy, ale zmienia wszystko. Jeśli po wypłacie twoim celem jest poczuć się lepiej, a nie działać lepiej, to portfel płaci za twoje emocje. A emocje są najdroższą walutą, jaką można wybrać. Fakt piąty. Uważasz stałe wydatki za normalne, więc nigdy ich nie kwestionujesz. Po wypłacie pieniądze znikają same. Abonamenty, subskrypcje, drobne opłaty. Nic nie boli, bo każda z osobna wydaje się niegroźna. I właśnie dlatego są śmiertelnie skuteczne. To finansowa korozja. Cicha, systematyczna, niewidoczna. Ludzie skupiają się na dużych zakupach, a ignorują to, co naprawdę zjada budżet. Stałe wydatki nie proszą o zgodę co miesiąc. One po prostu są. A skoro są, przestajesz je widzieć. Do momentu, aż portfel zaczyna się dusić. Myślący długoterminowo robią coś niewygodnego. Regularnie kwestionują wszystko. Zadają pytanie, czy to nadal ma sens, czy tylko przyzwyczaiłem się do płacenia? Komfort bywa drogi, jeśli nie sprawdzasz ceny. Nie chodzi o skąpstwo. Chodzi o świadomość. Każda stała opłata to decyzja odnawiana w ciszy. Jeśli jej nie kontrolujesz, to ona kontroluje ciebie. Bogactwo nie ucieka wielkimi drzwiami, wyczołguje się małymi rachunkami, które uznałeś za normalne. Fakt szósty. Wierzysz, że więcej zarabiać rozwiąże twoje problemy. Większa wypłata wydaje się rozwiązaniem wszystkiego. Więcej luzu, mniej stresu, lepsze życie. Tylko że bez zmiany zachowania większe pieniądze robią dokładnie to samo, co mniejsze. Znikają.
tylko szybciej. Wzrost dochodu bez kontroli to jak większy zbiornik z dziurą. Nie budujesz bezpieczeństwa, tylko zwiększasz skalę chaosu. Dlatego tak wielu ludzi z dobrymi zarobkami wciąż żyje od wypłaty do wypłaty. Problemem nie jest ilość. Problemem jest struktura. Ci, którzy naprawdę idą do przodu, najpierw uczą się zarządzać małym. Dopiero potem pozwalają sobie na więcej. Każdy nowy poziom dochodu dostaje nowy system, nie nowe zachcianki. Jeśli każda podwyżka natychmiast zmienia styl życia, to nie awans, to pułapka. Prawdziwy wzrost jest cichy, niewidoczny i dzieje się, zanim ktokolwiek go zauważy. Nie pytaj, ile jeszcze musisz zarabiać. Zapytaj, co by się stało, gdybyś został z tym, co masz, ale używał tego mądrze. Fakt siódmy. Odkładasz decyzje finansowe, bo teraz nie jest dobry moment. Zawsze jest powód, żeby poczekać. Ten miesiąc jest trudny, następny będzie lepszy. Teraz za dużo się dzieje, potem się tym zajmę. I tak mija czas, który mógł pracować dla ciebie. Odkładanie decyzji to też decyzja, tylko że podejmowana przez brak działania. A brak działania ma swoją cenę, choć nie dostajesz za nią rachunku od razu. Dostajesz go później, z odsetkami. Ludzie, którzy myślą jak budowniczowie, rozumieją jedno. Idealny moment nie istnieje. Istnieje tylko moment wystarczająco dobry, żeby zacząć. Reszta to wymówki przebrane za rozsądek. Finanse nie nagradzają perfekcji, nagradzają ciągłość. Małe kroki, powtarzane bez przerwy, wygrywają z wielkimi planami, które nigdy nie ruszyły. Jeśli czekasz, aż wszystko się ułoży, żeby zacząć działać, to właśnie uczysz swój portfel stagnacji. A stagnacja zawsze kończy się cofnięciem. Fakt ósmy. Traktujesz długi jak coś normalnego, zamiast jak alarm. Po wypłacie dług nie krzyczy, on tylko cicho czeka. Rata, limit, odroczona płatność. Wszystko wygląda pod kontrolą. I właśnie dlatego jest niebezpieczne. Dług normalizowany przestaje boleć, a bez bólu nie ma zmiany. Ludzie wmawiają sobie, że dług to część dorosłego życia, że wszyscy tak mają, że później się tym zajmą. Problem w tym, że dług działa 24 godziny na dobę, nawet gdy ty nie myślisz o nim ani przez chwilę. Ci, którzy budują niezależność, myślą inaczej. Każdy dług to sygnał, że ktoś inny ma kontrolę nad twoim przyszłym czasem, bo dług to nie pieniądze. To godziny twojej pracy przesunięte w przyszłość. Nie chodzi o strach, chodzi o czujność. Jeśli po wypłacie pierwszą myślą są raty, to znaczy, że pracujesz najpierw dla przeszłych decyzji, a dopiero potem dla siebie. Wolność finansowa zaczyna się w momencie, gdy przestajesz traktować dług jak tło, a zaczynasz widzieć go jako strzeżenie. Fakt dziewiąty. Liczysz na motywację zamiast na system każdego miesiąca, obiecujesz sobie, że tym razem będzie inaczej.
Więcej kontroli, mniej impulsów, lepsze decyzje. I przez chwilę to działa, a potem wracasz do starych schematów. Nie dlatego, że jesteś słaby, dlatego, że motywacja jest nietrwała. Motywacja to paliwo chwilowe, system to silnik. Ludzie, którzy dochodzą daleko, nie polegają na nastroju. Projektują środowisko tak, żeby dobre decyzje były domyślne, a złe niewygodne. Automatyczne przelewy, ograniczony dostęp, jasne reguły, zero negocjacji z samym sobą w dniu wypłaty. To nie brak wolności, to jej ochrona. Jeśli potrzebujesz silnej motywacji, żeby robić podstawowe rzeczy, system jest źle zaprojektowany. A źle zaprojektowany system zawsze wygra z najlepszymi intencjami. Nie pytaj, jak być bardziej zdyscyplinowanym. Zapytaj, jak sprawić, żebyś nie musiał nim być. Właśnie tam zaczyna się przewaga. Fakt dziesiąty. Myślisz krótkim horyzontem, bo długi wydaje się abstrakcją. Jeden miesiąc wydaje się nieistotny. Jedna decyzja wydaje się mała. Jedna wypłata wydaje się kolejną z wielu. I właśnie w tym myśleniu giną lata, bo przyszłość nie buduje się wielkimi ruchami, buduje się konsekwencją. Ludzie przeceniają to, co da się zmienić natychmiast i nie doceniają tego, co zmienia się powoli. Dlatego wybierają dziś komfort zamiast jutro spokoju. A potem są zaskoczeni, że jutro wcale nie wygląda lepiej. Myślący długoterminowo zadają inne pytanie. Nie, czy mogę sobie na to pozwolić teraz, tylko jak ta decyzja wygląda powtórzona przez lata. Bo to właśnie powtórzenia tworzą wynik. Jeśli coś działa przeciwko tobie powoli, będzie wyglądało niewinnie. Do momentu, aż przestanie. A wtedy zwykle jest już drogo. Bogactwo to cierpliwość w działaniu. Bieda to cierpliwość w odkładaniu decyzji. Fakt 11. Ignorujesz wiedzę finansową, bo nie daje natychmiastowych efektów. Po wypłacie łatwiej jest coś kupić niż czegoś się nauczyć. Zakup daje szybkie poczucie nagrody. Wiedza działa wolniej i właśnie dlatego większość ludzi ją odkłada. Edukacja finansowa nie krzyczy, nie obiecuje fajerwerków. Ona cicho zmienia sposób myślenia, a zmienione myślenie zmienia każdą kolejną decyzję, bez wyjątku. Ludzie sukcesu inwestują w zrozumienie, zanim zainwestują pieniądze. Bo pieniądz bez wiedzy nie jest narzędziem, jest ryzykiem. A ryzyko bez świadomości to hazard. Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Musisz wiedzieć wystarczająco, żeby nie oddawać kontroli. Każda nieprzemyślana decyzja to podatek od niewiedzy. Jeśli po wypłacie nie inwestujesz ani czasu, ani uwagi w to, jak działa pieniądz, to będziesz pracował na niego całe życie, a nie odwrotnie. Fakt 12. Traktujesz przyszłość jak kogoś obcego, komu kiedyś się pomoże. Po wypłacie myślisz o sobie tu i teraz. Przyszła wersja ciebie jest mglista, abstrakcyjna, niemal nierealna. To ktoś, kto jakoś sobie poradzi.
Problem w tym, że ta osoba to nadal ty, tylko zmęczony konsekwencjami dzisiejszych decyzji. Ludzie naturalnie faworyzują teraźniejszość. To biologiczne. Ale rozwój zaczyna się wtedy, gdy potrafisz działać wbrew temu impulsowi. Gdy zaczynasz traktować przyszłość jak partnera, a nie jak plan zapasowy. Każda decyzja finansowa to rozmowa między tobą dzisiejszym a tobą za kilka lat. I bardzo często ta rozmowa wygląda jak zdrada. Komfort teraz, koszt później. Spokój teraz, stres później. Ci, którzy dochodzą daleko, wizualizują przyszłość konkretnie. Nie jako marzenie, ale jako projekt. I dlatego nie sabotują jej drobnymi przyjemnościami. Jeśli po wypłacie przyszłość zawsze przegrywa z teraźniejszością, to nie dlatego, że jej nie chcesz, tylko dlatego, że jej nie słyszysz. Fakt 13. Mylisz bezpieczeństwo z przewidywalnością. Stała wypłata daje iluzję spokoju. Wszystko wygląda stabilnie. Te same wpływy, te same wydatki, ten sam rytm. I właśnie w tym rytmie ludzie zasypiają finansowo. Przewidywalność nie oznacza bezpieczeństwa. Oznacza tylko, że nic się nie zmienia. A świat zmienia się cały czas. Gdy polegasz na jednym źródle, nie masz stabilności. Masz punkt awarii. Myślący strategicznie budują opcje, alternatywy, dodatkowe kompetencje, umiejętności, które nie znikają wraz z jedną decyzją kogoś innego. To nie brak lojalności, to odpowiedzialność. Bezpieczeństwo to zdolność adaptacji, a ta nie powstaje z wygody. Powstaje z przygotowania, z inwestowania w siebie, zanim pojawi się konieczność. Jeśli po wypłacie wszystko, co robisz, to utrzymanie status quo, to nie stoisz w miejscu. Cofasz się powoli, tylko jeszcze tego nie widać. Fakt 14. Oczekujesz wielkich rezultatów bez zmiany tożsamości. Większość ludzi chce innych efektów, ale tej samej wersji siebie. Więcej pieniędzy, mniej stresu, większej kontroli. Bez zmiany nawyków, sposobu myślenia i standardów. To się nie zdarza. Pieniądze są lustrem. Powiększają to, kim już jesteś. Jeśli masz chaos, będzie go więcej. Jeśli masz strukturę, urośnie. Dlatego prawdziwa zmiana zaczyna się nie w portfelu, tylko w tożsamości. Ludzie, którzy budują coś trwałego, nie pytają, co robić, tylko kim muszę się stać. Bo działania są chwilowe. Tożsamość zostaje. Jeśli po wypłacie wracasz dokładnie do tych samych schematów, a liczysz na inny wynik, to nie brakuje ci wiedzy. Brakuje decyzji o zmianie poziomu. Nowe pieniądze nie zmienią starego ciebie, ale nowy ty zawsze znajdzie sposób, by stworzyć nowe pieniądze. Fakt 15. Szukasz prostych odpowiedzi na złożone pytania. Po wypłacie chcesz jasnych instrukcji, jednego ruchu, jednej decyzji, która wszystko naprawi, bo prostota jest wygodna, ale finanse nie są proste. Są logiczne, konsekwentne i bezlitosne. Ludzie gubią się, bo szukają skrótów, zamiast zrozumienia, zamiast cierpliwości, zamiast procesu. A proces jest nudny, powtarzalny i właśnie dlatego skuteczny. Ci, którzy myślą jak budowniczowie, nie pytają o sekrety, pytają o zasady i trzymają się ich nawet gdy nikt nie patrzy, a efekty nie są natychmiastowe.
Jeśli po wypłacie wciąż szukasz lepszego sposobu zamiast lepszego systemu, to utknąłeś w wiecznym początku. Bogactwo nie jest wynikiem jednego genialnego ruchu. Jest skutkiem setek nudnych decyzji, których większość ludzi nie chce powtarzać. Fakt 16. Myślisz, że czas działa przeciwko tobie zamiast dla ciebie. Po wypłacie masz wrażenie, że wszystko trzeba zrobić szybko, że jesteś spóźniony, że inni są dalej. To tworzy presję, a presja prowadzi do złych decyzji. Pośpiech to jeden z najdroższych doradców finansowych, jakich możesz zatrudnić. Ludzie przeceniają tempo, a nie doceniają kierunek. Chcą przyspieszać, zamiast upewnić się, że idą we właściwą stronę. Tymczasem czas jest neutralny. Działa dla tych, którzy są konsekwentni i przeciwko tym, którzy są chaotyczni. Myślący długoterminowo traktują czas jak sojusznika. Dają decyzjom przestrzeń, by mogły dojrzeć. Wiedzą, że stabilny proces powtarzany miesiąc po miesiącu wygrywa z gwałtownymi zrywami. Jeśli po wypłacie czujesz presję, by nadrobić wszystko, to znak, że patrzysz na cudze tempo, a nie na własną ścieżkę. Czas nie wymaga perfekcji, wymaga cierpliwości i ciągłości. Resztę robi sam. Fakt 17. Oceniasz swoje finanse emocjami, a nie danymi. Po wypłacie czujesz się albo spokojny, albo zestresowany i na tej podstawie wyciągasz wnioski. To błąd. Emocje są złymi analitykami. Reagują na chwilę, nie na trend. Jednego miesiąca jest dobrze, więc luzujesz kontrolę. Drugiego jest gorzej, więc wpadasz w panikę. Brakuje jednego, obiektywnego obrazu. Bez danych nie widzisz, czy naprawdę idziesz do przodu, czy tylko krążysz. Ludzie, którzy myślą jak inżynierowie, patrzą na liczby jak na informacje, nie ocenę. Wpływy, wydatki, tempo zmian. Bez dramatu, bez dumy, bez wstydu. Jeśli boisz się spojrzeć na swoje finanse chłodno, to znaczy, że oddałeś im emocjonalną władzę, a emocje zawsze będą ciągnąć cię w stronę wygody, nie prawdy. Postęp zaczyna się w momencie, gdy przestajesz pytać, jak się czuję, a zaczynasz pytać, co pokazuje system. Fakt 18. Chcesz efektów życia na wysokim poziomie, bez życia na wysokich standardach. Wielu ludzi marzy o niezależności, spokoju i swobodzie decyzji. Ale niewielu chce standardów, które do tego prowadzą, bo standardy są niewygodne. Wymagają konsekwencji, gdy nikt nie patrzy. Po wypłacie wracasz do znanych schematów, bo są łatwe. A potem dziwisz się, że wynik się nie zmienia. Tymczasem poziom życia nigdy nie przekroczy poziomu twoich standardów. Ani finansowo, ani mentalnie. Ludzie, którzy dochodzą daleko, nie polegają na wyjątkowych miesiącach. Polegają na zwykłych dniach robionych dobrze, na decyzjach, które są nudne, powtarzalne i pozbawione emocji. Jeśli twoje standardy spadają, gdy jesteś zmęczony, rozproszony albo znudzony, to nie są standardy. To są preferencje. Wysoki poziom zaczyna się tam, gdzie przestajesz negocjować z własnymi zasadami, nawet po wypłacie. Zwłaszcza po niej. Jeśli rozpoznałeś tu siebie, to dobrze. Świadomość to pierwszy moment, gdy portfel przestaje tobą rządzić.